Dzień dobry, to jest Studio Polskiej Agencji Prasowej, Karolina Mózgowiec i nasz gość Justyna Gotkowska, wicedyrektorka Ośrodka Studiów Wschodnich i kierowniczka Zespołu Bezpieczeństwa i Obronności. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy reakcja Stanów Zjednoczonych i Donalda Trumpa na rosyjskie drony na naszym terytorium, czy była wystarczająca? Bo mieliśmy rozmowę prezydenta Trumpa z prezydentem Nawrockim i mieliśmy też taki tajemniczy dosyć wpis Donalda Trumpa.
Myślę o tym, czy będzie wystarczająca, czy nie, dowiemy się w trakcie albo po tym, jak Amerykanie zareagują w postaci wojskowej, czyli w obszarze militarnym, czy zdecydują się dostać tutaj jakieś jednostki, jakieś swoje zdolności, czy zdecydują się przekierować tutaj na granicę polsko-białoruską jakieś swoich żołnierzy, bo tego w tej chwili Polska oczekuje od sojuszników i tutaj mamy już pierwsze zapowiedzi ze strony państw NATO i wydaje mi się, że tego oczekiwalibyśmy również od Stanów Zjednoczonych. Trudno powiedzieć, czego dotyczyła rozmowa. Tweet był rzeczywiście bardzo enigmatyczny, więc musimy poczekać chyba na konkrety.
Ale też ze strony Białego Domu nie było takiego komunikatu po tej rozmowie. Wiemy tylko to, co przekazał prezydent Nawrocki, co przekazało jego otoczenie.
To prawda, nie było komunikatu takiego mocnego, którego oczekiwalibyśmy, który wyszedł z większości stolic państw natowskich w Europie tutaj i też w Kanadzie. Ale też weźmy pod uwagę, w tej chwili dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Mieliśmy zamach na jednego z bardzo znanych prawicowych blogerów i wydaje mi się, że tym w tej chwili zajmuje się Waszyngton i całe Stany, więc to odwraca uwagę od tej sytuacji w Europie, od tej sytuacji w Polsce. I tak jak powiedziałam, zobaczmy na to, czy i jak Amerykanie zdecydują się dosłać tutaj jakieś zdolności, siły żołnierzy do Polski tutaj przy granicy z Białorusią.
A czy Rosja tymi zdarzeniami z ubiegłej nocy nie chciała przetestować relacji na linii Polska-Stany Zjednoczone?
Zapewne Rosja miała kilka celów. Jednym z nich było tutaj wygenerowanie konfliktów, pogłębienie podziałów politycznych w Polsce. Jeżeli chodzi o społeczeństwo, to zastraszenie polskiego społeczeństwa, wywarcie presji na to, żebyśmy w coraz większym stopniu dystansowali się od wojny na Ukrainie, nie pomagali Kijowowi.
Rosyjskie działania mają też na celu skłócenie sojuszników co do reakcji na te rosyjskie działania. Tutaj w Europie, ale oczywiście w relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Rosjanie chcieli pokazać Trumpowi, że ta wojna na Ukrainie może się rozlać na państwa NATO, również na sojusznika, z którym Trump chce zacieśniać relacje wojskowe, czyli tutaj na Polskę, i że to może wciągnąć Stany Zjednoczone w wojnę w Europie, czego Amerykanie absolutnie nie chcą, nie chce tego obecna administracja. Jest to pewnego rodzaju rosyjska presja na Stany Zjednoczone, żeby wymusiły na Ukrainie zgodę na rosyjskie warunki, jeżeli chodzi o zakończenie tej wojny.
Nie było też reakcji na te zdarzenia z rosyjskimi dronami ze strony kluczowych polityków administracji Donalda Trumpa, jak Marco Rubio, mimo wszystko. A wiemy, że dostał te informacje, że zostały mu przekazane przez stronę polską.
To prawda. Zdaje się, że minister Sikorski bardzo wcześnie poinformował sekretarza stanu Marco Rubio o tej sytuacji. Wydaje mi się, że poszczególni członkowie administracji Trumpa nie chcieli reagować indywidualnie. Myślę, że chcieli mieć uzgodnioną komunikację z prezydentem i żeby to prezydent w tej sytuacji prowadzonych przez Stany Zjednoczone negocjacji pokojowych zadecydował o tym, jak ta reakcja powinna wyglądać. I jak rozumiem, tę reakcję zakomunikował prezydentowi Nawrockiemu w rozmowie telefonicznej, co do której nie mamy w tej chwili więcej informacji.
Na pewno była dość dobra reakcja ze strony Europy. Deklaracja wsparcia i też deklarację dodatkowego sprzętu dla Polski.
To prawda, to wszystko na bazie tego, że Polska powołała się na artykuł 4 Traktatu Waszyngtońskiego, żeby zwołać konsultacje Rady Północnoatlantyckiej w ramach NATO i na podstawie tych konsultacji sojusznicy poszczególni w Europie jak na razie zadecydowali o zwiększeniu swojego wkładu we wsparcie obrony powietrznej tutaj w kraju i mamy pierwsze deklaracje. Wiemy przykładowo, że Czesi zdecydowali się na przysłanie dodatkowych śmigłowców. Holendrzy zapowiedzieli stacjonowanie systemów obrony Patriot między innymi i czekamy na inne tego typu deklaracje, wkłady i wydaje mi się, że to jest bardzo dobra reakcja europejska na tą sytuację.
A czy powinna być jeszcze jakaś odpowiedź NATO po tych konsultacjach na wniosek Polski w ramach artykułu 4?
Wydaje mi się, że pewne procesy mogą się toczyć w strukturach wojskowych NATO, czy mogą się rozpocząć po tych konsultacjach, o których w tej chwili nie wiemy, dotyczące tego, jak wzmacniać właśnie monitorowanie, przeciwdziałanie takim sytuacjom, z którą mieliśmy do czynienia. I te procesy niekoniecznie będziemy wiedzieć o nich w tej chwili, ale one najprawdopodobniej wzmocnią natowskie zaangażowanie tutaj właśnie i obronę powietrzną w naszym regionie i w szczególności w Polsce. Tego bym się spodziewała po tych konsultacjach Rady Północnoatlantyckiej. Wydaje mi się, że najprawdopodobniej do tego doszło, ale to są również procesy, o których opinia publiczna, również my analitycy obserwujący je z zewnątrz, nie będziemy mieć do nich dostępu i nie będziemy o nich poinformowani.
Mamy też informację o kolejnym kroku. MSZ poinformowało, że na nasz wniosek zostanie zwołane nadzwyczajne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ. Więc jakby nasze działania, nasze zabiegi są widoczne na arenie międzynarodowej.
To też jest bardzo dobra decyzja, pokazywanie Rosjanom, że takie działania będą miały konsekwencje zarówno na tym politycznym, czyli zwołanie Rady Północnoatlantyckiej, zwołanie posiedzenia ONZ, że Rosja musi się z tych działań wytłumaczyć, oraz że sojusznicy tutaj w Europie podejmują działania na tej płaszczyźnie wojskowej wzmacniające obronę powietrzną. Ja bym sobie również życzyła działań ze strony Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o nałożenie przykładowo dodatkowych sankcji na Rosję w odpowiedzi na te rosyjskie działania, tak żeby to nie była tylko odpowiedź na poziomie tym politycznym, wojskowym, ale również na tym poziomie ekonomicznym, gospodarczym.
A jak można ocenić, jak sobie poradziliśmy z tym wielokrotnym naruszeniem naszej przestrzeni powietrznej? Wielu komentatorów zwraca uwagę na to, że do zestrzelenia nieuzbrojonych dronów użyto drogich rakiet po prostu.
Tego nie wiemy, czy te drony były nieuzbrojone, te, które zostały zestrzelone. Trudno w takiej sytuacji, w której decyzję musi podjąć dowództwo operacyjne i piloci samolotów F-16 i F-35. Oni podejmują te decyzje na podstawie informacji, które mają w danym czasie. Jak słyszeliśmy szefa sztabu generalnego, generała Kukułę, mieli preautoryzację do podejmowania decyzji o zestrzeleniu uzbrojonych dronów, więc tak jak rozumiem, te informacje, które mieli, te dane radarowe z monitorowania tej sytuacji wskazywały na to, że te drony są uzbrojone i mogą stanowić zagrożenie dla Polski i z tego względu została podjęta decyzja o strzeleniu. Takiej decyzji nie podjęto w stosunku do innych dronów. Zestrzelono około 4, z tego co w tej chwili wiemy. Wiemy, że tych przekroczeń, naruszeń polskiej przestrzeni powietrznej było 19, więc 15 dronów nie zostało zestrzelonych. One zakończyły swój lot ze względu na brak paliwa, brak połączenia w różnych częściach Polski i są w tej chwili znajdywane, więc moim zdaniem te decyzje były podejmowane o zestrzeleniu na podstawie przesłanek, które wskazywały na to, że te drony mogą być uzbrojone i mogą stanowić zagrożenie dla Polski. I te decyzje podjęte na bazie takich przesłanek były z tego względu słuszne.
A czy mamy wystarczające możliwości i technologie, żeby radzić sobie właśnie z dronami obcego państwa wkraczającymi na nasze terytorium? No bo tutaj ta sytuacja też pokazuje na potrzebę posiadania systemów antydronowych. Mamy je, ale chyba w niewystarczającej ilości.
Znaczy nasz plan, program modernizacji obrony powietrznej, taki wielopoziomowy, jest realizowany. Mamy do czynienia z dostawami systemów obrony Patriot, które zarówno mogą zestrzeliwać większe drony, samoloty, śmigłowce, rakiety. Mamy do czynienia z tym niższym pułapem, systemem Narew, systemem Pilica. Te systemy, właśnie system Pilica, one są przystosowane do zestrzeliwania tego typu obiektów, ale one dopiero powoli wchodzą na wyposażenie polskiej armii. Są też przede wszystkim wykorzystywane do ochrony baz wojskowych. Z czasem, jak te dostawy będą postępować, to również takie systemy będą kierowane na wschodnią granicę Polski, tak żeby przeciwdziałać zagrożeniom dronowym w takich sytuacjach, z jakimi mieliśmy do czynienia. Ale weźmy pod uwagę, że jak długa jest granica nie tylko polsko-białoruska, ale też polsko-ukraińska, więc ten system nie będzie szczelny z tego względu, że te systemy antydronowe musiały być rzeczywiście bardzo gęsto rozstawione, więc to nigdy nie będzie stuprocentowa pewność zestrzelenia tego typu obiektów. To będzie zawsze system taki wielopoziomowy, czyli zarówno włączający samoloty F-16, F-35, systemy obrony powietrznej naziemne, system radarów wykrywający tego typu zagrożenia i decydujący o tym, które drony są niebezpieczne dla nas, które warto zestrzelić, a które niekoniecznie. Więc z tego względu to wsparcie sojusznicze w tej chwili jest ważne, ponieważ uzupełnia te nasze luki, które dopiero stopniowo będziemy wypełniać własnymi siłami.
Wczoraj generał Kukuła potwierdził, że Białorusini ostrzegali nas przed zbliżającymi się dronami. Czy to nie jest podejrzane? Taka współpraca, taka dobra wola ze strony Białorusinów.
Ja myślę, że tutaj można mieć różne teorie na ten temat i chyba potrzebujemy czasu, żeby dojść do tego, co uważamy, że faktycznie się zadziało. Jedna teoria mówi o tym, że Rosjanie celowo, że to była celowa rosyjska propaganda, rosyjska prowokacja, która i te drony zostały lecące w kierunku Polski zostały skierowane zarówno przez Ukrainę, jak i Białoruś. I Białoruś nie była o tym poinformowana. I z tego względu, widząc, co się dzieje w swojej przestrzeni powietrznej i nie chcąc być narażonym na konsekwencje takich działań rosyjskich, czyli to, co mamy w tej chwili, z czym mieliśmy do czynienia, czyli przelot tych dronów przez terytorium Białorusi i wdarcie się w polską przestrzeń powietrzną ze strony Białorusi. Białorusini zdecydowali się na poinformowanie Polski, że takie przeloty dronów mają miejsce i zmierzają te drony w kierunku polskiej przestrzeni powietrznej. To jest jedna teoria, czyli takie staranie się Białorusinów, żeby nie ponosić konsekwencji odpowiedzialności i nie poinformowanie Rosjan przez Rosjan o tego typu działaniach. Ale druga teoria mówi o tym, że te działania rosyjskie były z Białorusinami ustalone, skoordynowane, a te komunikaty płynące z Białorusi w stronę Polski były też taką zasłoną dymną, żeby, tak jak powiedziałam, też nie ponosić za dużych konsekwencji z tym związanych.
Czy teraz te ataki, rozumiem, że należy się przyzwyczaić do tego, że one przejdą do porządku dziennego naszego. Pytanie też, czy państwo nie powinno opracować jakichś procedur zachowania dla obywateli, co robić też w takich przypadkach, gdy widzi się dron być może podejrzany, czy znajduje się szczątki drona gdzieś.
Czy takie ataki staną się naszą codziennością? Trudno powiedzieć. Wydaje się, że Rosja w tej chwili w coraz większym stopniu stawia właśnie na takie hybrydowe działania w stosunku do państw wschodniej flanki, Polski w szczególności. Mamy do czynienia i mieliśmy do czynienia w ostatnich latach z pożarami, z atakami na krytyczną infrastrukturę, ze zwiększoną dezinformacją, propagandą, próbami wpływu na polską dyskusję publiczną, atakami cybernetycznymi i te działania rosyjskie związane z naruszeniami polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony uzbrojone i nieuzbrojone wpisują się w ten szerszy obrazek, więc ja bym się spodziewała, że takie działania mogą być kontynuowane, ale to jest też pytanie o to, jak Rosja odbierze reakcję europejską, amerykańską na te działania. Jeżeli ta reakcja będzie włączała również jakąś presję ekonomiczną na Rosję, być może kalkulacja Moskwy będzie taka, że nie warto w tej chwili kontynuować takich bardzo prowokacyjnych działań. Ale być może Moskwa uzna, że warto drażnić Polskę, drażnić sojusz w dalszym stopniu, wiązać pewne zasoby wojskowe tutaj na polsko-białoruskiej, polsko-ukraińskiej granicy i takie działania mogą być kontynuowane. Zobaczymy, jaka będzie konstatacja w Moskwie.
A czy możliwe jest teraz przyspieszenie, czy w ogóle wznowienie tych rozmów pokojowych pod patronatem Stanów Zjednoczonych i Donalda Trumpa po tych zdarzeniach i jakaś większa presja na Władimira Putina na to, żeby usiadł do stołu negocjacyjnego?
Zobaczymy, jak Amerykanie się zachowają. Tutaj myślę, że wszyscy zadają sobie pytanie, czy prezydent Trump podejmie tę decyzję o zwiększeniu presji ekonomicznej na Rosję. Trudno jest w tej chwili wyrokować. I to jest decyzja prezydenta Trumpa. W tej chwili, w ostatnich dniach widzimy administrację amerykańską starającą się wywrzeć presję na Europę, pokazującej możliwości zwiększenia sankcji na Rosję, ale też sankcji na Chiny, na Indie za wspieranie Rosji poprzez zakupy rosyjskiej ropy i gazu. Więc w tej chwili mamy do czynienia z amerykańską presją na Europę, żeby ta robiła więcej, a nie z decyzjami amerykańskimi o bezpośrednim zwiększeniu presji na Moskwę po stronie Waszyngtonu. Jaka będzie decyzja po tych wydarzeniach w w administracji Trumpa. No tutaj myślę, że nie chcę spekulować i poczekałabym, co się stanie.
Na koniec chciałabym jeszcze zapytać o jedno ważne też wydarzenie, jeśli chodzi o konflikty toczące się w tym momencie. Chodzi o atak Izraela na rezydujących w Katarze przywódców Hamasu. I chyba tutaj można też mówić o tym, że Izrael testował z kolei cierpliwość Donalda Trumpa i granice, na ile może się posunąć też w toczonej wojnie.
To prawda, tutaj być może wpłynęło, to wydarzenie być może wpłynęło na rosyjską decyzję co do podjęcia tych działań przeciwko Polsce. Amerykanie zobaczyli, że Stany Zjednoczone są zbyt, nie chcą, czy są zbyt słabe, czy nie mają możliwości takiego stanowczej reakcji wobec działań Izraela w stosunku do Kataru. Zarówno Izrael jest amerykańskim sojusznikiem, jak i państwa Zatoki Perskiej utrzymują bardzo dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Nie jest w interesie Waszyngtonu pogorszenie się tej sytuacji, destabilizacja regionu, więc Izrael jest coraz bardziej asertywny w swoich działaniach, coraz bardziej agresywny i wyrasta na państwo, które destabilizuje sytuację na Bliskim Wschodzie. Amerykanie nic z tym albo nie chcą, albo nie potrafią zrobić. I Rosjanie to widzą i też być może wpłynęło to na ich pewne kalkulacje dotyczące działań tutaj przeciwko Polsce, przeciwko państwom wschodniej flanki.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Justyna Gotkowska, wicedyrektorka Ośrodka Studiów Wschodnich, kierowniczka Zespołu Bezpieczeństwa i Obronności w OSW. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do usłyszenia. Dziękuję.